Hej, cześć, siemano wam wszystkim, ludziska, z tej strony KusarzPL, to jest kolejny odcinek Zagrajmy w Super Meat Boy, słuchajcie, dokładnie tak. I dzisiaj sobie kontynuujemy tutaj chapter czwarty, czyli Hell. Tak, i bez tutaj bez zbędnego przedłużania od razu wchodzimy pełną gębą tutaj na, na level siódmy. Na level siódmy, słuchajcie, mam nadzieję, że w końcu nam się uda ogarnąć to. No, już pierwsza, już pierwsza śmierć, słuchajcie, to... No nie. Hopsa. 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 Dobra, i teraz tak. On musi iść do góry. Pyk, pyk. Opa. Dobra, udało się. Teraz tak, pyk. Nie! Ej, nie, ja na tym levelu utknę, ja go nie przejdę. Hopsa, hopsa, hopsa. Oj, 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 to było blisko, to było blisko. Jak to będą gorsze poziomy, to ja jestem już obsrany, nie? Hopsa, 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 hopsa. Jakby to kurde przejść, ej. Zastanawiam się, czy da się jakoś to przejść górą? No chyba się nie da. No właśnie. Um, ja. Jakby to kurde przejść, jak to przejść, widzowie, pomóżcie mi. Um, pyk. Dobra, udało się? Nie, on za szybko leci, no! God damn. No, ja, ja, ja tego poziomu nigdy nie przejdę, nie? Hopsa, hopsa, hopsa. Dobra, teraz robimy... Nie, no nie, no widzowie, kurde. Hopsa, hopsa, hopsa. Właśnie to jest problem, że tego się tak nie da łatwo przejść, nie? I to jest właśnie ten problem, kurde. Eee, dobra. Pyk. Dobra. Pyk. Jest, udało się. Udało się, udało się, widzowie, kurde. Dobra, lecimy na kolejny poziom od razu. Oj, oj, oj. Ten poziom coś tak... Taki śmieszny trochę. Oj, oj, oj. Ale on jest łatwy. Ja... <laughs> On jest łatwy, słuchajcie. No oj, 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 oj.
<laughs> No nie! Ja nie mogę, kurde, nic zrobić. Te kulki za szybko lecą. Hopsa. Oj, aj, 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 aj. Proszę państwa, cóż to jest? Oj, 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 ty, ale no już kurde, tak na pełnym sprincie, jakbym to w sumie przeszedł, to kurde, patrzcie, pyk, pyk. Oj, tylko jak tam doskoczyć bez tego? Oj, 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 oj. To by trzeba było zrobić maksymalnie na pełnym sprincie. Oj, oj, to muszę zrobić inaczej. Okej, dobra, udało się. Teraz pyk, niech tak... Oho. No, oj, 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 ale to będzie trudniejsze niż sądziłem, słuchajcie. No właśnie. Bo tam jest ciasno bardzo, nie? Ja tak chyba nie jestem w stanie nawet tam aż tak podskoczyć na ten... Na ten stopień. O kurna. Um, widzowie, jakby to wam powiedzieć, kurde, no... Nie mam koncepcji. Ja się boję chapteru piątego. Ja się bardzo boję chapteru piątego. Udało się! Jest, Boże święty. Co jest grane? O, oj, ty, patrzcie, jaki fajny poziom. Ty, kurna. No nie. Jeszcze raz, pyk. Dobra. Oj, ty, przeskoczyłem. O, udało się, dobra. Pięknie. Dobra. Zarąbiście. Teraz tak, e, pyk, pyk, pyk. Aha. O, udało się, dobra. Oj, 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 było blisko.
Dobra, udało się. Pyk. Dobra. Hopsa. Pięknie. Dobra, i teraz tak. A, hmm. Aj, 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 aj. Okej. Pięknie. Jeszcze raz. Aj, no to jest do zrobienia, słuchajcie. To jest na chillku. Na chillku poziom. Dobra. Pięknie. O, udało się, dobra. Aj, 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 aj. Hopsa. Dobra. Dobra, jeszcze raz. Teraz. Aj, patrzcie, jakież to było dobre podejście. Dobra, jeszcze raz. No, ten chapter już jest trudny. To jest, kurczę, już się zaczynają schodki duże. Nie. Nie, kurde, no. Aj, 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 aj. No nie, no. O, o, no, halo. Kurde. Gościu. Yy. Dobra, udało się. Hoppa. I hopsa, dobra. I jeszcze raz. Próbujemy. Hopsa, dobra. Pyk, pyk. A nie. Jakby to, kurde, tutaj ogarnąć. Ej, ciężkie są te poziomy, no nie mogę powiedzieć, że nie. O, prawie, żem wpadł tutaj. Hopsa, dobra. Hopsa. Jeszcze jedna kulka. Hopsa. Dobra, mamy to. I teraz patrzcie, myk. Udało się! Boże, ale jakim fartem, ty. Jakim ja to zrobiłem fartem. A. Oj, ty kurde, prawie. Czekajcie. Czas rozpędu. Aha. Jeszcze raz. Z rozpędu. Jeszcze raz. Z rozpędu. Dobra. Hopsa. Um.
Jakby to teraz y, zrobić tutaj, co? O, udało się. Nie, było tak blisko, kurde, czemu? Ajajajaj. Nie, jeszcze raz. I z rozpędu. O Jezu. Pyk. Ajajaj, karamba. Dobra, ale to jest taki poziom, który ja powinienem zrobić za pierwszym razem. I z rozpędu. Oj, coś nie wyszło. Opsa. Dobra, powolutku, powolutku, powolutku. Pięknie. Jeszcze raz. No nie, czemu ja tak psuję to w taki prosty sposób? Hopsa. O, no nie! Ej, w jedną stronę to zawsze idzie super, nie? Gorzej zawsze w kurna drugą. Ej, prawie. Dobra. O nie. Dobra, udało się, mamy klucz. Oj, no, kurde. O, doskoczyłem. Mamy to? No nie, kurde. <laughs> Było tak blisko. Czemu? How dare you? No nie mogę teraz tam wskoczyć. Ta misja mi się będzie po nocach śniła. No, oj, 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 oj. Kurde, żem się zapędził normalnie. No właśnie. Okej. Dobra, ale na razie sobie zakończymy odcinek. Albo jednak nie. Ja tą misję zrobię. Bo ja miałem coś ten w ogóle, co innego myślałem i tak <laughs> dalej. Jeszcze raz. Dobra. Hoppa. Czemu ja robię takie głupie błędy pięciolatka, ej? Ja tą misję, ja, tą, ja ten chapter już powinienem skończyć dawno. No ja pierdzielę. U, nie doskoczyłem. Cieka- na klawiaturze raczej wątpię, żeby było mi łatwiej. E, tak na takie gry to trzeba jednak pada. E, dobra, jeszcze raz. Pyk. Nie, nie.
Czemu ja... Czemu w jedną stronę to działa zarąbiście, a w drugą to nie działa? No nie wierzę w to. Dobra, jeszcze raz, pyk. Mamy to. Mamy to! Jest! Udało się. Oh yeah. Um. O kurde, co to jest za laser śmieszny? Um. O! Opsa. O kurde, ty, a jak to obejść? Opa. Dobra. Opsa. Oj, ty, ale bym to kurde zrobił, patrzcie. Oj, prawie. Dobra. Mamy to, kurde, tak o. Dobra, y... O kurde. Oj, jeszcze raz. Dobra. I teraz let's go. Oj, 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 oj. Mamy to pięknie, kolejny poziom, kurde. Um. O Jezu, co to jest za poziom? O, oj, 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 oj. Dobra. Um. Ej, kurna, no. Jakby to ogarnąć? Ej, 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 jeszcze raz. Oj, ty, jaki on ma refleks w ogóle.
To trzeba robić po kawałeczku. Oj, jeszcze raz. Pyk. Pyk. Teraz tak, co by tu zrobić? Hmm. Kurna, bo tam się blokuje to, ale ja nie jestem w stanie tego tak zrobić. Co to za, za okulus jest w ogóle? <laughs> Co, co by teraz zrobić? Chyba że... Aha. Um, jakby to ogarnąć, widzowie? Ktoś coś może pomoże? Jakaś mała rada? <laughs> Pyk. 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 I teraz właśnie jest problem, bo ja teraz nie wiem zbytnio, co mam zrobić. Kurde, ej, jak to zrobić? Ajejej. Dobra, próbujemy. Pyk. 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 O Jezu, jeszcze raz. Teraz tak, skoro tamten się blo- ten się mnie zabija, musiałbym to jakoś, nie wiem, zrobić szybko na sprincie albo coś. Hmm. To jest dobre pytanie teraz. No właśnie, bo ja ginę, nie? Ja nie jestem w stanie się, nie wiem, jakoś zasłonić albo coś. Kurde, za wcześnie. No i no. Jeszcze mnie czkawka, czkawka złapała. A właśnie, co do czkawki, to kto lubi, yy, jak wytresowałem smoka? Możecie dawać znać w komentarzach. Dobra, widzowie, bo ja nie wiem, jak to ogarnąć, cholera. O, to jest dobre, kurna, pytanie. A... Ty, no ale ja tu nie jestem w stanie nic zrobić. O, patrzcie, coś takiego. O, uf, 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 uf. Um. Ty, ale... Ej, mamy to, kurde, udało się. Udało się, patrzcie. Ty, co to jest?
Ej, co to jest? Co to jest? Ej, tak to się nie bawimy, kurna. Ej no! Mam klucz. Mamy to, ej, dobra, easy. Ten poziom był szybki. Nie chcę więcej takich poziomów. Oj, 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 oj. Um, ale ogólnie to... Ej, jak to mam zrobić? A, i on się przesuwa. No i kurde. Y. Jakby to ogarnąć, widzowie? No właśnie, bo one się ścinają. Chyba że... No nie, no bo to... O kurna. To wam powiem, jest ciężkie. I to tak bardzo, bardzo ciężkie. Hmm, interesujące. Interesujące. Tam jest plaster, patrzcie, ale to jest gdzieś wejście do góry. I jest ten cały ten, ten, o kurde. Dobra, ale jakby to kurde przejść? Skoro one się tutaj na mnie fokusują, a ja nie jestem w stanie ich, nie wiem, przeciąć albo coś. No patrzcie, bo ten od razu tutaj... No, no właśnie. Chyba, żebym musiał od razu... Od razu pyk. No nie, no nie da się tak. Hmm. Ty, interesujące. No właśnie, bo to mnie od razu przecina. A kurna, patrzcie, jaki mają refleks do cholery. Um, I'm single, I'm single. <laughs> Dobra, ej, ale tak beczka beczką. Jak ja mam to zrobić? Kolejny poziom, który utknę. Eee, jakby, no co, jestem tutaj. I co mi to daje? Oj, ty, patrzcie, kurna, ty, było, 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 było. Ja jestem tu. No nie, kurde, ty, by, dobrze było.
Dobra, pyk. Yy. Czekaj, pyk. A i jeszcze raz. Pyk. No, kurde, spadłem. Jeszcze raz. Kurde, nie, jakbym tak się pośpieszył, to ja bym tam jestem może w stanie dobiec nawet. Kurna mać, no ja nie wiem, jak to zrobić już trzeba. No ja pierdzielę. Aaa! No nie wiem, nie wiem. Dobra, na razie sobie zakończymy odcinek. Dziękuję wam serdecznie, serdecznie za oglądanie. Oczywiście strzelcie łapkę w górę, suba z dzwonkiem też zostawcie. No i widzimy się w kolejnym odcinku i będziemy próbowali pokonać ten jakże trudny poziom. Także dzięki, trzymajcie się i elo elo.